Talenty z sekcji kolarskiej Młodzieżowego Domu Kultury nasi reporterzy spotkali nad zalewem na Borkach. Kolarze mieli tam zbiórkę.
Są to zbiórki klubu rowerowego radomskiego UKS MDK Tytan Radom. Treningi są w każde wtorki, czwartki. Oczywiście, jeśli się umówimy, to jeszcze są w soboty oraz w piątki.
Zajęcia kolarskie to atrakcyjny sposób na spędzanie wolnego czasu.
Rower jest piękną sprawą i daje bardzo dużo i uczy bardzo wielu rzeczy.
Młodzież pod opieką rodziców i działaczy klubu ćwiczy jazdę na rowerach górskich.
Ćwiczymy jazdę w lesie, czyli właściwie jazdę na MTB, rowerze typu MTB. Także czasami możemy pojechać na szosie.
Najlepsi mają okazję do rywalizacji z innymi ośrodkami szkolenia kolarzy. Radomianie notują coraz więcej sukcesów na arenie krajowej.
Ostatnio startowałam na torze w Służewiec w Warszawie i tam zajęłam trzecie miejsce.
Niedawno młodzież z UKS MDK wzięła udział w tzw. mini wyścigu podczas 30. Międzynarodowego Wyścigu Kolarskiego Solidarności Olimpijczyków.
Startują dzieciaki na rowerach górskich ze względu na to, aby wszystkie miały jednakowe możliwości, prawda?
Występy przy licznej widowni to dla radomskich talentów nic nowego.
Dzieciaki są przyzwyczajone do większych <laughs> tłumów. Nieraz na zawodach jest około 1000 osób startujących. Oczywiście startują z sektora, to jest to wszystko porozciągane. Świetna zabawa. Cóż tu dodać, no, rower jest dobry na wszystko.
Najbliższy trening w tym tygodniu sekcji UKS MDK odbędzie się już w środę.